Xel'Naga Caverns, mapa wybrana przez Tarsona na ten trzeci pojedynek. Zobaczymy, co Shutal ma w swoim arsenale jeszcze do wystrzelenia. Może już same ślepaki pozostały. Oby właśnie tak było. Czekamy spokojnie na rozstrzygnięcie tej gry. D-Star, przypominam, 1-0 prowadzi gra na Tal'Darim Altar, natomiast Tarson 1-1. Wynik całkowity meczu w tym momencie 2-1 dla Bułgarów po zwycięstwie w 2 na 2 i w zwycięstwie w jednej grze 1 na 1, gdzie grał Funkaj. Jeden punkt zdobywa dla nas do tej pory Forte i jesteśmy w trakcie dwóch kolejnych pojedynków. Z tego, co mi wiadomo, będzie jeszcze jeden mecz, konkretnie będzie grał Kuba. Tak przynajmniej mówił Pentagram. Zobaczymy. D-Star, z tego co widzę i dostaję informację, Fast Ghosty z jednego Raxa będzie grał. Zobaczymy, jak to się potoczy. Shutal, szybki zwiat, tym razem jest po pylonie momentalnie wysłana tutaj proba. Już zahaczyła tą wieżę Xel'Naga. No i zmierza w stronę bazy Tarsona. Włączmy sobie zakładkę produkcyjną w takim razie i zobaczmy, co robią obydwaj zawodnicy. No, Tarson sprawdza tutaj, czy jakiś cheese mu się nie szykuje. Jest tutaj ta proba, będzie chciała przeszkodzić jak się tylko da. To SCV, no, poranione zostało dość mocno, trzeba będzie na nie uważać. Tymczasem jest gateway w bazie Shutala budowany, asymilator jeszcze nie w tym momencie. Baraki w połowie ukończone, cały czas tutaj goni jak może ta SCV, chce tutaj uratować życie. 25 zaledwie HP pozostało na tym budowniczym tych baraków. No, pojedynek kolejny tutaj. Poraniona coraz bardziej ta proba na całe szczęście. Tarson znowu poszukuje jakichś proxy, jakichś zabłąkanych pylonów, które mógłby zagrać Protoss. Widzimy, że ta probka na razie zaparkowana w naturalu. Tymczasem jeszcze nie jest budowany Cybernetic Core w tym momencie dopiero. Jest Orbital Command, zagląda ponownie proba do bazy. Jest również pierwszy Marines. On tutaj sprawdza, pilnuje porządku w tym momencie. No i wycofany w stronę swojej bazy Shutal pilnuje wieży Xel'Naga. Jest Cybernetic Core powolutku na ukończeniu. Tarson teraz dopiero dociera swoim SCV w to miejsce, widzi właściwie wszystko, co posiada w tym momencie Protoss. Jest Zelot już gotowy, robi się Stalker, robi się upgrade do Warp Gate'ów, a Tarson już w budowie Factory, robią się cały czas Marines.
Zobaczymy, jak to dalej będzie szło. Jest pylon zagrany tutaj defensywnie, warp, ofensywnie, jak zwał, tak zwał. No minęła się tutaj ta SCV z tym zelotem, ucieka w tym momencie. Trzech Marines tutaj Tarsona robi zwiat, zagląda, czy coś tutaj się nie pojawia, czy coś się nie dzieje. Pytanie za 100 punktów, co będzie chciał grać Protoss? Jest jeden Stalker, jest jeden Zelot, czyżby chciał tutaj przypuszować? No zobaczymy. Tarson robi reaktor, robi się również Helion. Myślę, że zdąży tutaj, no i w zasadzie bez większych problemów wybroni raczej przed tym Stalkerem. A Protoss ekspansja. Jest 400 minerałów, jest budowany Nexus. No ściga ten Stalker to SCV, zabija ją w tym momencie. Helion najprawdopodobniej zaraz wyruszy na zwiad i Tarson sprawdzi jeszcze wszystkie zakamarki tej mapy. Chce mieć pewność, że jego przeciwnik nie cheese'uje go w żaden sposób, że nie gra jakiegoś proxy. Jest Tech Lab do Factory dobudowywany, no i jest też Starport. Standardowy bardzo opening w wykonaniu D-Star. Broni się przed Dark Templarami, taką informację dostałem. Wracamy z powrotem do Tarsona. Oczywiście Starport podmieniony, jest budowany Raven. No, czy zobaczył Tarson tą ekspansję? Udało mu się ją wyskautować bardzo dobrze. Taka informacja jest potrzebna. Pytanie tylko, czy będzie chciał grać jakiegoś pusha w takim razie, czy poprzez te siege tanki przejść w Command Center. Chyba będzie ekspansja grana już. Kapitał odłożony na ten budynek. Buduje Command Center Tarson. 37 limitu do 34. Tak to w tym momencie wygląda. 26 SCV do 24 probek. Zbierają się stalkery tutaj w naturalu. Jest sporo, sporo Marines na rampie. No i co dalej będzie chciał grać Shutal? Jest Robotic Facility. Są tutaj trzy Warp Gate'y. Robo kończy się budować, stalkery przemieszczają się raz w jedną, raz w drugą stronę. Tarson sprawdza, czy nie ma gdzieś tutaj obserwatora. W połowie dopiero ukończony ten jego Command Center. Robi się Siege Mode. Będzie grał podobny mix, tak jak w tej pierwszej grze, gdzie puszował tymi tankami. Natomiast tutaj no, sytuacja jest troszkę inna, no bo to Protoss odrobinkę wystrzelił, jeżeli chodzi o Eko w tym momencie. Ma już to wydobycie, produkuje pierwszego obserwatora, ale póki co tylko trzy Warp Gate'y. Tarson wyślizgnął gdzieś tutaj tego jednego Heliona. Jeździ, sprawdza, co się dzieje. No tu niestety zamknięte to przejście, więc nie dostanie się. Te trzy stalkery cały czas szukają potencjalnego zagrożenia, potencjalnego Jakiegoś terrańskiego zwiadu, który można by złapać. Jest również Banshee, jest również ten Siege Tank. No mam wrażenie, że możemy mieć tutaj exp, ale równoczesny push. 61 limitu do 70. Sprawdźmy, jak to wygląda. Army Supply Tarsona w tym momencie o 3 większe niż jego przeciwnika, ale to się zaczyna wyrównywać. Ten Helion przed sekundką zginął najprawdopodobniej. Liczba robotników no zdecydowanie tutaj po stronie Protosa. Co robi Tarson? Ma tutaj tego Ravena zdjęty momentalnie obserwator, no i uruchamia swoje wydobycie, nie chce puszować, spokojnie czeka, kontroluje tutaj, co się da, jest ta jedna Banshee, próbuje pozbyć się tego Zelota, udało się, oblatuje tutaj dookoła, rozgląda się, jest pierwszy Immortal, kolejne Warpgate'y się robią, Forge również, jest obserwator, nawet dwa kolejne robione, czyżby przestraszył się Cloak Banshee, Shutal. No a Tarson spokojnie wykorzystuje ten moment, rozwija swoją bazę, kolejne baraki widzimy dobudowywane. Jest tutaj ten Siege Mode już dawno skończony, kolejne Siege Tanki. No, 78 limitu do 84. Pamiętajmy, że troszkę dłużej ta ekspansja uruchomiona przez Protossa, a co za tym idzie, on tutaj mocniej może działać. Banshee fruwa, szuka, patrzy, czy coś tutaj się nie dzieje. Są Immortale. Widzimy, że +1 do pancerza jest zrobione. Chrono boostowane chyba było przez moment nawet. Trzy zeloty. Patrzę, czy coś jeszcze tutaj się nie pojawia. Nie. Tarson dogania swojego przeciwnika w tym momencie. Widzimy, że robi się Stimpack, robią się tarcze, robią się Marines, robią się Maraudery. Cały czas trwa produkcja SCV. No i jest też Engineering Bay, więc będą upgrade'y na piechotę. Ta factory podniesiona, jest to nieodzowny znak, że Tarson nie chce używać tutaj żadnych jednostek mechanicznych. Więcej, co ciekawe, grał przecież te Siege Tanki. Przechodzi całkowicie na bio w tym momencie. Jestem bardzo ciekawy, jak to będzie wyglądało. Tarcze jeszcze dłuższą chwilę, Stimpack jeszcze dłuższą chwilę. No a Protoss wygląda na to, że szykuje się do zajęcia kolejnej ekspansji. Tarson chyba dostrzegł zniszczone te skałki. Ta factory przemieszcza się tu cały czas, rozgląda się. 102 limitu do 108. Trzymają się blisko siebie w miarę. Tarson oczywiście lepszy dochód w związku z mułami. No i będzie chyba kolejna ekspansja za sekundkę u Protossa. Ma już na to fundusze. Jest budowany ten Nexus. Mamy Banshee Tarsona w mainie. Protossa tymczasem widzi, że jest Robotic Bay, więc wie, że tutaj mogą być budowane kolosusy. No i ładnie tutaj próbuje wyślizgnąć jeszcze tą Banshee, chociaż chyba jej się to jednak nie uda. Została teraz rozstrzelona. No a ta Factory za sekundkę odkryje Tą ekspansję Protossa. Jednocześnie widzimy, że Tarson puszuje, mając w tym momencie więcej limitu od swojego przeciwnika, zajmuje środek w tym momencie. Widział, że skoro Protoss zainwestował w tą ekspansję, to ja też sam zrobię exp, ale będzie to złoty exp, który da mi dużo większy komfort. Ma już tarczę dla Marines, kończy się robić Stimpack, szarża u Protossa. Czyżbym widział plus 2 do pancerza robione w tym momencie? Tarson musi tu ogarnąć upgrade'y i nadganiać to, bo dwa pancerze na Zelotach, dwa pancerze na Immortalach i na Stalkerach to naprawdę sporo. Wszystkie jednostki Protossa teraz trzy pancerza poza... Nie, Sentry również trzy pancerza. Nie, Nexus kończy się budować w tym momencie. No a Tarson spokojnie uruchamia to wydobycie. Coraz więcej marauderów widzimy tutaj przybiegających z tych baraków. Robią się również wikingi. Robi się to plus 1, zaraz skończy się robić. Czy są już jakieś kolosusy? Pierwszy za sekundkę się wybuduje. Robi się również lanca termiczna. No i to plus 2 do pancerza cały czas, cały czas budowane. Protoss nie wie jeszcze o planie Tarsona, który tutaj spokojnie wybudował już praktycznie do końca ten swój Command Center. Kontroluje również Tarson obydwie wieże Xel'Naga. No i teraz jak to będzie wyglądało? 151 limitu do 148. Zbliżają się powoli obydwaj gracze do limitu. Myślę, że część SCV odjedzie stąd za sekundkę. Właśnie tak się stało. Uruchamia Tarson złote wydobycie. Planetary Fortress raz poprosimy. Bardzo ładnie. Robi się momentalnie plus 1 do pancerza również dla piechoty terrańskiej. Robią się pociski spowalniające. Blink! Blink opracowywany przez Shutala. No obydwaj gracze bardzo, bardzo pasywnie, bardzo defensywnie. Tarson 163 limitu, jego przeciwnik 15 mniej w tym momencie niszczy te skałki, jakby planując ekspowanie kolejne. Natomiast Tarson, no masa tutaj piechoty, masa bio. Są tutaj jeszcze te siege tanki w liczbie 5, robią się tarety. Zobaczmy, jak to dalej będzie wyglądało. Jest już plus 2 do pancerza na tych jednostkach. Może myśleć o plus 3, ewentualnie Protoss. 165 do 169. Czyżbyśmy mieli zobaczyć tutaj bitwę za sekundkę przy tym Planetary Fortress? Już tutaj maszerują jednostki, rzuca skana Tarson, są wikingi, które tutaj pilnują. No ale dochód, jak patrzymy, 2000 dla Tarsona, podobny bardzo dochód Protossa. Nie rozumiem, jak to się dzieje w tym momencie. Może dlatego, że tu tak naprawdę nie za wiele SCV posiada w tym momencie Tarson, a bardzo dużo zostało przerzuconych w ten punkt. Zobaczmy, co tutaj dalej będzie się działo. 173 limitu do 169. Blisko wymaksowania. No, zawierzał tutaj Protoss, pokazał się, wycofał się. Ten gaz sfokusowany w tym momencie. Tarson, jedna salwa w tym momencie. Są te Blink Stalkery oczywiście. Pada jeden Kolosus, tak, został zniszczony. Momentalnie limit Shutala do 157 spada, no i ratuje sobie drogę ucieczki tymi force fieldami. Tarson 1-1 już w tym momencie robi się plus 2. Robią się ghosty już w armii terrańskiej.
Przydałoby się, wykorzystując moment, zniszczyć te skałki, otworzyć sobie tu przejście, dać możliwość w przyszłości zaekspowania. Tarson bliski maksa, Protoss jeszcze 30 mu brakuje. Przechodzi tutaj teraz piechota Tarsona. Stimpack zagrany. Zobaczmy, jak to wygląda. Dużo szarżujących zelotów. Przepraszam za ten obrót ekranu, który troszkę teraz przeszkodził. No tutaj dobrze, mała bitwa wygrana przez Tarsona. Pozostaną same maraudery. Myślę, że zdejmie za sekundkę te immortale. Wychodzi Tarson tutaj lepiej z tej bitwy. Lądują wikingi w tym momencie. Padają zeloty. Tu bardzo ładne mikro z boku. Skończone te stalkery zostały. No, padnie ten ghost, czy nie? Przetrzymał, odblinkował stalker, nie wytrzymał tego pojedynku w samo południe. Atak na złotą ekspansję, zmuszony do skancelowania w tym momencie Protoss. No i bardzo ładnie, 147 limitu dla Tarsona do 100, do 93, przepraszam, dla Shutala. 1 do 1 w grze Distara, więc tam będą mieli trzeci pojedynek. Zobaczymy, oby Distar dał radę. Kolejna bitwa mała tutaj z Pylonem tym razem. Kolejna ekspansja budowana przez Tarsona. Myślę, że będzie i nie oddawał już tej przewagi. Plus 2, plus 2 robi się dla Tarsona w tym momencie. Protoss nie ma upgrade'u do ataku. Plus 1 w tym momencie, plus 2 robi się. Robi się personal cloaking field dla ghostów. Będą niewidzialne i jeszcze bardziej denerwujące, jeżeli mogę tak powiedzieć. Robi się ten kolejny command center. Te skały co prawda nie zniszczone, no ale to widocznie nie przeszkadza w tym momencie Tarsonowi. On tu kontroluje mapę, sprawdza, czy nie ma obserwatorów. Cały czas ta jego piechota w ruchu. Zobaczcie, jak mobilny jest w tym momencie Tarson. Ja muszę troszkę gardło nawilżyć. Znalazł w tym momencie całą armię Protossa. Nie wygląda na to, że chce atakować. Zbliża się tutaj. Ja tym razem nie popełnię tego błędu. Bardzo dobry EMP Shockwave zagrany. Praktycznie wszystkie shieldy spadają. Patrzcie, jak spada limit Protossa. 106, 104, 194, 92, 86. To jest good game. Tarson wygra tą grę. Brawo, brawo dla Tomka. Nie poddawał się w tej grze drugiej na Sackpits i wygrywa na Xelnadze. Bardzo ładnie. 2-1 dla Tarsona. Brawo, brawo nasi. Nie, wracamy w takim razie w oczekiwanie. Tryb oczekiwania włączamy. Będzie oczekiwanie.